Talent. Co to jest talent? O człowieku, który go ma, mówi się, że dotknął go palec Boży. Według tej powszechnej interpretacji talent to dar od Boga. Dar, który wyznacza często kierunek przeznaczenia i losu człowieka. A więc talent jest poza wolą człowieka. Pojawia się wraz z jego narodzinami, a potem już nie daje spokoju. Bo talent domaga się objawienia i spełnienia. Ten wewnętrzny głos, to nieustające pragnienie prowadzi albo do pełnego szczęścia, albo do wielkiej udręki. Dotyczy to zwłaszcza talentów artystycznych. Barbara Pingot ma niewątpliwie talent. Posiada nadzwyczajną zdolność do malowania zwierząt i ptaków. Pracując w technice akwarelowej, wspaniale oddaje nie tylko ich wygląd, ale też ich naturę, osobowość i wyjątkowość. Chociaż malowała już od dzieciństwa, to jej talent upomniał się o pełne ujawnienie dopiero dziesięć lat temu, kilka lat po rozpoczęciu pracy zawodowej jako grafik komputerowy. Teraz nieustannie maluje, przygotowuje kolejne wystawy, konfrontuje się z innymi artystami. Twórczość Barbary Pingot nie mieści się w żadnym nurcie malarskiej nowoczesności. Jest to uczciwe, wnikliwe malarstwo realistyczne. Nie jest to sztuka wizjonerska ani sztuka wyobraźni. Jest to sztuka konkretu, podana w niezwykle urokliwy sposób. Można powiedzieć, że Barbara Pingot tworzy piękne dzieła artystyczne. O swojej pracy artystka opowie nam bliżej w wywiadzie, który przeprowadził Jan Sumikowski w studio filmowym M C C Mazurkas.
Dla ciebie wszystkie zwierzęta mają to piękno swoiste.
Staram się przynajmniej, a już jak trafiam na takie, powiedzmy, właśnie trudniej spotykane zwierzę, domowe. Jak miałam kilka lat, to był jeszcze P R L, dawno, dawno temu, moja mama przyniosła nam wspaniałe farby, takie do malowania. I byliśmy zachwyceni ich kolorami. I tak po czasie zrozumiałam, że to były akwarele artystyczne rosyjskie Białe Noce. Wtedy bardzo ciężko było dostać coś takiego. A my je zużyliśmy no, w tempie błyskawicznym, z tym, że zrobiły na mnie wtedy takie wrażenie, mieliśmy po kilka lat, że pamiętam to do tej pory.
Aktualnie odnosisz sukcesy, jesteś znana jako malarka, która świetnie akwarelami maluje zwierzęta.
Tutaj mamy zwierzęta domowe, ale też widziałem, że ty malujesz zwierzęta egzotyczne.
Na pewno ci, którzy malują akwarelami, wiedzą, że ja maluję, bo też słyszałam od kolegów, że o, bo tutaj właśnie zwierzęta tak jak ta Pingot.
To już markę masz pewną.
Jakaś jest, tak.
Cześć Barbara, widzę, że dojechałaś do Warszawy.
Tak, udało nam się.
Ile kilometrów z Zielonej Góry?
czterysta sześćdziesiąt?
czterysta sześćdziesiąt, to pewnie jesteś zmęczona.
Troszeczkę.
Jeszcze widzę, że Jan cię tutaj zatrudnił do malowania. A to jakaś perliczka, co to takiego?
Nie puszcza pawia.
Pawica.
Pan...
Tak,
Pawica?
Pawica, pawica.
tak, tak, tak. Będzie widać, jak tutaj nałożę detale
No.
A,
w tej chwili.
No.
rozumiem.
Musiałam właśnie, żeby się nie rozmyło.
Czeka, żeby wysnęło.
Tak.
A używasz czasami suszarki? Janczko, weź się rozbierz teraz.
Używam, ale w tej chwili nie mam jej, więc...
Tu ja na planie jestem. Dobrze, że nie mam koloru zielonego, więc mogę się pojawić.
Jeśli chodzi o zwierzęta, to one niespecjalnie pozują, no chyba że trafi się jakiś kot, który śpi.
To by się często trafiają śpiące koty, one są przepiękne.
Trafiają się i z kotami to jest tak, że jak się spotyka kota na ulicy, no to tak, jeśli wyciągam telefon, żeby zrobić mu zdjęcie, kot albo wieje, albo zaczyna pozować. Tak jak ostatnio byliśmy na plenerze w Łagowie, tam są bardzo przyjazne koty. To są koty, które aktywnie zaczepiają ludzi. Ocierają się o nogi, a jak zaczynam robić im zdjęcia, to przewracały się, oblizywały. No, mam naprawdę wspaniałe sesje zdjęciowe tamtych kotów z Łagowa, które będę mogła użyć. Bo psy są takie, że albo są warczące, do takich to nie podchodzę, albo są to takie psy, które wsadzą nos po prostu w obiektyw, no i nic z tego.
A wróbelki?
Wróbelki są bardzo ciężkie do uchwycenia.
No właśnie, ostatnio sześć czy siedem namalowałaś.
Niestety. Tak.
Za cenę jednego. A ty jak obserwujesz zwierzęta, to robisz jakieś szkice, czy tylko zostajesz robić zdjęcia?
Z czasów, kiedy byłam nastolatką jeszcze, miałam taki szkicownik właśnie i rysowałam no, to, co się tam trafiło, tak? Czyli były to jakieś właśnie wróble, gołębie, miałam wtedy papugę, ale były to takie dosłownie kilkukreskowe. No dzięki temu mam na przykład serię, jak gdzieś tam papuga czy gołąb się gapi. I to zawsze wtedy wyglądało. Wtedy byłam z tego dumna, z tym, że no, no czasy się zmieniają.
Ja podziwiam twoje zwierzęta, one są naprawdę bajkowe. I ty słyniesz właśnie z tej takiej przezroczystości. U ciebie oczy są żywe, te pióra błyszczą. A właśnie, czy ty malujesz postaci ludzkie, akty?
Zdarzyło mi się, ale nie do końca czuję ten temat.
Jaki?
Człowieka. Staram się też inne tematy malować dla urozmaicenia. Poza tym, kto nie idzie do przodu, ten się cofa.
U ciebie ten kot to naprawdę miauczy.
Tak, no moje zwierzęta są bardziej realistyczne niż w tej chwili zakłada trend.
A wiesz, jaki był ulubiony zwierzak tutaj naszego prezesa? Zgadnij.
Krowa?
Tak. Skąd wiedziałaś?
A bo tutaj już słyszałam przecieki.
A, Janeczka ci powiedziała.
<laughs> Tak.
Mućka słynna, zrobiła tu karierę.
Tak, tak.
Wasi zwierzęta mają osobowość.
Tak. Ten kot nawet jak śpi, to widać, że on taki leniwy. Zdarzają ci się akwarele, które malujesz nawet kilka dni, bo wracasz do nich, pędzelkami.
Zdarzają się. Zresztą samo podejście do malowania to jest tak, że wybieram sobie temat. Jak rozrysuję ołówkiem, no bo trzeba też zaplanować, jak to wygląda wszystko. A potem, zanim się zabiorę, czasami mija nawet dwa tygodnie, zastanawiam się, co zrobić i, i to nie jest tak, że wtedy się zastanawiam wyłącznie nad jedną pracą, ale żeby też nie zepsuć, to muszę się zastanowić, jakie kolory. A zdarzają się takie prace właśnie, że samo się maluje. Ale jeśli jest praca planowana, nie znaczy, że będzie lepsza albo gorsza. Po prostu będzie co będzie. Trzeba czasami improwizować. Czasami wychodzi zupełnie inaczej niż się planowało.
Wiesz, co zauważyłem w twoich obrazach, szczególnie w ptaków, te oczy błyszczą. Jak ty to robisz, że taka jest przezroczystość w tych miejscach? Jak ci się udaje ten efekt transparent uzyskiwać?
Akwarela jest techniką transparentną. Większość kolorów, które są, to są transparentne, więc jeżeli się namaluje odpowiednio, nakładając, się poczeka, aż wyschnie cierpliwie, to potem ten efekt zostaje.
A, czy to jest
To nie jest żadna magia. Tutaj jedynie jest biel papieru, który prześwituje spod warstwy farby.
te takie rozpływające się plamy. Jak ty uzyskujesz ten efekt takich przenikających farb? To jest bardzo piękne u ciebie tam. Niektóre są takie właśnie płaszczyzny, gdzie te kolory między sobą zachodzą w reakcję. Czy to jest specjalny czy przypadek czasami kontrolowany?
Częściowo jest to przypadek, a czasami się tak improwizuje jak w filmie, czyli widzę, że tutaj jest za mało pigmentu, no to dołożymy jeszcze trochę. Jeżeli wszystko jest odpowiednio mokre, to się ładnie połączy. Jeżeli nie, uzyskujemy dziwne pociągnięcia albo tak zwane grzybki.
No nie, powoli się zbliżamy do końca.
No w tej chwili mogę to tylko podpisać, tak szczerze.
Nie ma. Dobrze, to poczekaj, sprawdzę na...
I tak już za dużo dotknęłam, w jednym miejscu zepsułam.
Tak. Tylko ty wiesz, nie mów, bo widzowie to aż tak nie znają się na akwareli, żeby to wiedzieć. Poczekaj. Teraz będzie ostatni moment naszej realizacji, czyli podpis akwareli przez twórcę, twórczyni. Uwaga. Cisza na planie, Janeczka, uwaga.
Koniec.
No i mam nadzieję, że pojawisz się na finisażu. Chciałam podziękować też za nowe prace, które dowiozłaś. A te...
Dobra, to też wam dziękuję. Ja byś mogła, Barbaro, jednego jamnika w podłużnym formacie, takiego właśnie jamnika trochę po dziesiątym roku życia, takiego doświadczonego jamnika brązowego.
Nie, chyba nie mam. Krótkowłosy, standardowy, mądry,
Krótkowłosy, brązowy, mądry, tak,
No,
z siwą mordką.
pies, tak, pies psy.
no wspaniały, z mądrymi oczyma.
Słuchaj, pies, którego właścicielem jest psycholog moja, wiesz, także to jest pies uduchowiony, to musi być taki, wiesz, jamnik psychologiczny.
Dobrze.
Jeżeli to jest portret jakiegoś zwierzątka, no to od razu.
Na portrecie tak jest łatwiej wybrać coś, żeby, żeby oddawało jakąś osobowość.
No i no jakąś, tak, tak. Spojrzenie.
Bardzo dziękuję za zaproszenie na to.
Widzisz, spotkanie z, z Rysiem Rogala i z jego stowarzyszeniem dało taki efekt właśnie wystawy.
Tak. Dokładnie. Tak.
Tak, ale planuję już wkrótce z następną twoją koleżanką wystawę.
Dobrze.
Z Beatą.
Z Beatą.
Dobrze, to nie zdradzę tajemnicy. Proszę opuśćcie kadr teraz. Całkiem, całkiem musicie iść na prawo. No, teraz.
Koniec wywiadu. Światła gasną. Magia zielonego ekranu pryska. Wracamy do szarej rzeczywistości. Ale Paw, tak jak i inne prace artystki, dalej wibrują kolorami i blaskiem.